Dzień dobry, dzień dobry widzowie, dawno nie nagrywałem, yy, wiem, nawet po polsku nie nagrywałem, ojejku. Yy, no i Ignaś właśnie dostał specjalnego skina, to teraz jest wyjątkowe.
Weź weź praktycznie. Weź praktycznie nagrywa.
No nagrywa się, nagrywa się.
Nawet
No zobacz, nagrywa się, nagrywa się, nagrywa się.
Dobra.
Yy, to dobra, yy, za darmo coś tutaj jest jeszcze?
Masz tam akceptację, tam jeden ten pieniążek. O tutaj.
O, za darmo. Dobra, to sobie odbierzemy to.
No i odbierz sobie.
Jest tutaj coś jeszcze?
Nie, nie.
Dobra, nie widzę.
Zobacz.
Dlatego sobie otworzymy to. I na pewno nic nie dostaniemy. Żadnego skina. Chyba że do legendarnego jakiegoś skina dostaniemy parę rzeczy.
O kurde, co to jest?
Okej. <clears throat> I Olimpiada mister Beast.
Ale pierwsze.
Dobra, co to jest? To jest ta olimpiada, czy...
No nie, nie da się. Standardowa.
No to dobra, robimy jedną grę standardową yy, i oczywiście...
Nie on tam.
O Jezu, gramy z ludźmi, o nie, o.
Ale ja jestem tutaj.
Katastrofa. Dobra, dawaj. Ła, oni lecą, oni lecą. Hop. Hop. Ja dalej nie lecę, wylećcie. Ała.
Padłem.
Coś na włosach miałem.
Mamy tam
Typ został uratowany normalnie. Zostawcie. Dobra, lecę, lecę, lecę.
że ja kurde, to się nie da.
Dostań się.
Jestem.
<laughs> O nie, mister Beast.
Ale skliknąłem tak to znowu.
Ile tych mister Beastów? O!
No bo ja mówił.
Dobra. Stumble Soccer. O nie.
Jakie...
Co jest? Ej, ja nigdy tak nie miałem, że y, z kimś, z którym gram, y, mam... Y, jestem normalnie w jednym teamie.
Bo mister
Dobra. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Kurde, mi to robi.
Hop, hop, hop.
Nagram wędlarzem.
Hop, hop. O nie!
Dobra, jesteśmy na bramce.
Nie, ja, jak ja mogłem? Dawaj.
Nie, nie, nie.
<laughs> Oni tak mało tych typów mają na bramce. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Musimy...
Nie było gola. Fajnie. I nie piszcz tak, człowieku. O nie, o nie, o nie. Wygrywają, wygrywają, wygrywają!
Nie dam!
Nie daj się, nie daj się, nie daj się.
Nie damy się.
Dawaj.
Nie!
Hop.
Ja idę z im
Przeleciał całe boisko z piłką. I czy teraz strzeli i obronił. I gol! <laughs> cztery do jednego.
Dobra, ja lepiej.
Dawaj, dawaj, dawaj. No nie, jak blisko.
Jeden.
Pomogę mu. Pomogę.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, dobra, nieważne.
No, dawaj.
No. Nie ma już ratunku, mogę przynajmniej próbować pomniej, pomniejszyć ten wynik. Nie pomniejszyć, tylko no, wiecie o co chodzi, obronić.
Dobra, ja się dołączam.
Dobra, przegraliśmy, dlatego teraz robimy, no wiecie co.
Bartek pleców. Daj plecy.
I dobra, ja chcę zobaczyć, jak daleko się dostaniemy. Igi się, do, Igi się dostał w pierwszy... Igi nawet się nie dostał w pierwszej rundzie.
No. Jaka reklama mi wyskoczyła.
Zagraj. Nie, nie da się. Zobaczymy, jak daleko dojdę. Mam nadzieję, że dojdę do finału, bo w sumie to jestem dobry w Stumble Guys. Tak mi się wydaje.
O, mam kompas. pięćdziesiąt.
Dlatego chyba nie powinno być tak ciężko. No ale najgorsze jest to, że gramy z prawdziwymi ludźmi. Jezu, ile osób już w to grało. Dobra.
Można, mogę dwa razy.
To się robi, dobra. O nie, dziwna ta mapa.
Nie, legendarne. Nie legendarne. Sam
Z Ignasiem jest coś nie tak, on się, on się, on się nie cieszy, bo dostał legendarnego. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
No ale to koniec bez.
Dawaj. A, no to się nie dziwię i tak go nie dostaniesz.
Dobra.
O nie, to ja zrobiłem. Yy, to jest!
Ej, pa.
Dobra, jednak nie jestem taki dobry w Stumble Guys.
Ja,
Piękne, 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 to było piękne.
ja robię grę. Blok Dash. Dwie osoby. Jaki wybrać? Ten fajny?
Nie, Endless Block Dash weź, czy jak to się nazywa?
Blok Dash Endos.
Nie, nie dam rady tędy. No czemu to się wyłączyło akurat, jak ja chciałem na to skoczyć?
Dobra. Jeszcze cztery dwie mapy.
Dobra. Nie.
Dobra.
Nawet gorzej od Ignacia normalnie. Dobra, zo-, zo-,
Ja też się pytałem coś.
Zobaczymy, czy dostanę go i uwaga.
Masz tam na górze. Czekaj.
Mityczne.
Czekaj na górę. Legendarne we. Czekaj. Epickie. Rzadkie może. Czy wszystko.
Nie mam go. Zostałem oszukany.
Czekaj, weź mityczne na dół. Na sam dół.
Dobra, lecimy na mityczne. Wyjątkowe i szukamy go. Nie mam. Nie mam go.
Czekaj, musi.
Wydaje mi się, że jeszcze raz musimy.
Nagrody, chłopie!
A, nagrody!
Nagrody!
Ale ze mnie debil. Dobra, i tak to, i tak to przejdę. Nikt nie przeklina, człowieku. Po co ty w ogóle jesteś w moich filmach? O, teraz pięknie jest. O! To było niezłe. No, to było złe. Ale dobra. Wydaje mi się, że polecimy jeszcze dalej niż wcześniej. Tak się da? Wow! O nie, typek spadł. Współczuję. Albo dobra, spróbuję zrobić to tędy. Chwila, dobra, dobra. Popchało mnie. Dobra, teraz trzeba, nieważne, nic nie mówiłem. Jest, jest jeszcze gorzej niż wcześniej. Nie, no ja nie mogę, no. Ja taki słaby w Stumble Guys się zrobiłem. To jeszcze ja... Jak ja umarłem.
Nagrody. Nagrody tam.
Dobra, mamy misję tutaj. Coś tam dostaliśmy.
Dobra, weź. Dobra, nagrody. Weź w tekst z nagrody, no i dostaniesz już. No.
Chwila. E, dobra. A gdzie są niby te twoje nagrody ukochane?
Zimno. No i odbierz nagrody. No i widzisz?
Odbierz, odbierz nagrody.
No i teraz masz.
Dobra, i teraz sprawdzamy. <clears throat> Jest!
Mówiłem.
Mam specjalnego mojego pierwszego w życiu.
Nie chcę. Dobra, zapraszam cię już. No i...
Ale i tak, i tak chcę tego, bo on jest najpiękny.
Dobra,
O, ten jest też fajny. Ale najlepszym skinem jest złoty banan.
dobra, dobra, okej.
Fajny.
O kurczę.
Tam na siebie.
Dobra, i potem, potem kończymy ten film.
No.
E, bardzo daleko na pewno zajdziemy.
Ej, widziałeś to, że ja mam tutaj się trochę ciemniejsze, teraz trochę jaśniejsze. Tutaj.
No bo ty masz telefon.
No wiem. A potem nie skończyli. Dawaj, bo są dwie jest. Jest nieskończony, no i ten.
No te boty zrobiły! Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie, no i pa!